Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dobry, Zły, Brzydki, w którym w okropnie wstrętny sposób komentujemy rzeczywistość i obrażamy wszystkich jak leci.
Głównie ciebie.
Głównie mnie. No i właśnie, już zaczęliśmy. Zacznijmy od tego, że Mateusz Borek nie otrzymał telekamery na najlepszego komentatora. Nasz, mój znajomy, a was, wasz może już nawet kolega. Powiedzcie, jak skomentujecie tę sytuację.
A kto, poczekaj, a kto wygrał tą telekamerę, bo ja generalnie...
No Darek Szpako-, Darek Szpakowski.
No jak, Darek Szpakowski. I to pierwszy raz dopiero, czaj to.
To właśnie dlatego te wszystkie plebiscyty mam głęboko w dupie.
Nie, nie szanujesz Darka Szpakowskiego?
Nie, szanuję za całokształt pracy, ale ustalmy, że, że pan Szpakowski powinien na emeryturę pójść kilka lat temu. Obecnie nie ma większej persony w świecie komentatorstwa um, niż, niż Mati Borek i, i to jest skandal.
Ale się nie?
Będę apelował.
Ale się podlizuje. A nie sądzisz, że ten, nie sądzisz, że na przykład Twarowski powinien dostać?
No wiesz co, wiesz, ale yy, Mati Borek robi na więcej frontów niż, yy, niż Twarowski i ty, wiesz, ja, ja jestem wielkim fanem akurat komentowania Premier League e, przez duet Twarowski-Nahorny, ale uważam, że na obecną chwilę Borek najbardziej zasługuje na, te, na taką nagrodę.
Dobra. Pawcio?
W dupie z nagrodami, jedziemy dalej.
Dobra.
No dokładnie.
Dobra, to to w sumie żart ten temat, ale okej, jest ładnie, że go skomentowaliśmy także.
I ja mam kilka, ja mam kilka jeszcze innych żartów z tematami, ale ten może na, na, na później zostawimy.
Dobra, jedziemy dalej. Conor McGregor ma nowego rywala, Nate'a Diaza, i w ogóle w kolejce do niego w ciągu jakichś piętnastu minut od momentu, kiedy wyleciał do Anjos, ustawiło się z dwadzieścia osób. Czy to jest wynik tego, jak Conor bardzo zaszedł za skórę wszystkim, obrażając Brazylię, Boga i po prostu wszystko, co się da?
Ja myślę, że Paweł rozpocznie tutaj akurat ten temat.
No to jest w ogóle walka z Conorem na chwilę obecną, to jest szczyt szczytów tak naprawdę. No wszyscy, wszyscy to, wszyscy to obejrzą, więc nie dziwię się, że każdy chce tam wejść, a, a do tego no jest, jak, jak są, są, są zawodnicy, którzy chcieliby na pewno z, też z Conorem yy, powalczyć na słowa i fajnie, no fajnie, cieszę się, że jest tutaj Diaz, bo ja jestem mega fanem braci Diaz i, i jaram się okrutnie tym starciem, chyba nawet bardziej niż pierwotnym, jeszcze to jest siedem, to jest w ogóle maksymalnie szalone starcie i no, najlepsze wyjście pewnie jakie było z tej sytuacji, jak dla mnie, no tak też marketingowo, sportowo wszystko gra.
I'm the money, bitch.
Jak dla kibiców przede wszystkim i jak dla U F C, no bo dzisiaj wyszła jeszcze informacja, że e, no tak, był Khabib Nurmagomiedow, a wiadomo, że nie za bardzo chyba Dana White chciałby na jedenaście dni e, zmieniać to na, na Nurmagomiedowa, który raz, że poziomem popularności jest daleko w tyle za Diazem, dwa, że mógłby naprawdę bardzo mocno zagrozić Conorowi i kto wie, czy nie zapasami gdzieś go tak zdominować, żeby wyleżeć pięć rund i byłby skandal i po Rondzie Rousey jakby padł jeszcze Conor McGregor, to zostaje już tylko Aśka.
Ma zadominowany.
No i trzeci powód to, że ma za długie nazwisko. Dobra. Do piekła, do piekła z nimi, ale do piekła w trakcie walki, bo to naprawdę może być świetny, cudowny, cudowny
To dosyć istotne.
To już samo ważenie mogłoby być w pay-per-view tutaj spokojnie.
pojedynek.
Chociaż wiesz co, ja, ja myślę, że i tak go zdyskwalifikują, może po walce, byle nie przed walką, wiesz, no bo ustalmy, że w jedenaście dni z T H C się nie wyczyści.
Ale y, czemu, czemu rzucasz takie bezpodstawne oskarżenia?
<laughs>
Względem niewinnego sportowca, no.
Akurat kto jak kto, jak to, ale Paweł to dobrze, że broni.
Czyta... <laughs> Nie, nie wiadomo, że ja też trzymam stronę <laughs> braci Diaz, ale e, czyta, <laughs> czytaliście dzisiaj mojego bloga?
Wspólnik Diaz. Dobra. Kolejny temat. Pan Mateusz Dubiłowicz, zawodnik, który miał przyjemność między innymi walczyć na gali Incredible Fight Night, powiedział niedawno w wywiadzie dla nas, że organizator tejże gali nie zapłacił mu do teraz i prawdopodobnie sprawa skończy się w sądzie, w dodatku jakimś takim zbiorowym, zbiorowym pozwem od zawodników. Panie Pawle, pan jako menadżer ma często <laughs> okazję borykać się z takim tematem jak na przykład spóźnianie się z wypłatami i tak dalej. Jak skomentujesz tę sytuację?
No ja byłem, ogólnie przybyłem na I F N-ie, bo miałem dwóch zawodników tam i powiedzmy, że do rana, yy, do rana, do rana, gdzieś do, do rana trwała tak naprawdę walka o te pieniądze. Ja doskonale to pamiętam, jak to było, to jest jedna, jedna z ciekawszych w ogóle historii, jakie, jakie miałem w, w M M A. No i co tam, nie wiem jak to się pokończyło, nie wiem kto, kto tam ile dostał, no mogę powiedzieć, że Krzysiek i Ło, jest długa i kiedyś ją przeczytasz, naprawdę.
Ale opowiedz tą historię, bo ona jest zajebista.
No to opowiedz long story short, ale da- wyciągnij smaczki.
No nie, no, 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 no trzeba było, wiadomo było, że, że, że tych pieniędzy może nie być. O, o, w sumie już zaraz po gali to był pierwszy sygnał od organizatora, że tych pieniędzy może nie być, więc trwała walka o jak największą kwotę, no i gdzieś tam rano, rano, rano się jakieś tam pieniądze pojawiły. No chłopaki dostali większość i Filip i, i Krzysiek nie dostali wszystkiego, ale dostali tam zdecydowaną większość. I, ale no wiem, że obcokrajowcy na przykład nie dostali nic, albo dostali bardzo mało, wiem, że są z Polski, którzy nie dostali nic, no, no i, i, i wiem, że pan organizator kilka razy zmieniał numer telefonu, jeszcze kilka razy, miałem kilka tych numerów do niego, ale teraz już, już nie wiem, gdzie jest i gdzieś się próbuje schować, ale musi, nie, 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 od razu po gali już był pod, pod, że tak powiem, pod kontrolą.
A musieliście go szukać po hotelu, czy nie? <laughs>
To ja może, ja może tylko dodam, bo to nie jest tajemnica, że kontrola polegała na tym, że zabraliście mu dowód osobisty. <laughs>
No, wstawili, wstawiliśmy wszystkie wyjścia.
Doskonale.
Ale wiecie co, ja też mam tutaj ma-, małą anegdotkę, bo kiedyś w Tomaszowie taka gala była M M A Live, która dokładnie tym samym sznytem, e, co, co
Ale udało mu się uciec.
A kto ją robił?
gala i, i robił dokładnie ten sam człowiek, znaczy przy współpracy z jeszcze jednym i powiem wam szczerze, że, e, ja gdzieś pomnę trochę doświadczeń, to była moja pierwsza gala, gdzie, gdzie pracowałem jako ring announcer, ale wiedziałem, że jeżeli z kimś pracuję po raz pierwszy, zawsze pieniądze biorę z góry i dopiero na trzy minuty przed wyjściem do klatki, przed rozpoczęciem gali, e, wziąłem moje pieniądze i powiedziałem od razu, że chcę pieniądze z góry za, za moich dwóch zawodników, których tam wystawiałem. E, i okazało się, że to była niezwykle dobra decyzja, bo chyba byłem jedynym zapłaconym człowiekiem na tej gali.
Ale przed, przed, przed startem I F N-u starał się spłacić i spłacił większość tam prawie wszystkich z poprzedniej gali.
<laughs> Pięknie.
A to z tego, co opowiadacie, wynika, że po prostu trzeba mieć, że jak się ma,
Więc jak będzie robił I F N dwa, to nam wyrówna to, co wisi jeszcze.
że jak się ma sposób, to się da ten, trzeba przytrzymać organizatora w jakiś
Nie, no nie.
Bo on planował, tak, planował robić I F N dwa i jeszcze chciał, żebym wystawił tam Krzyśka z Filipem w jednej walce przeciwko sobie.
sposób.
Nie no, tak, panowie, już absolutnie na poważnie, no kurczę, walczmy z tym w polskim M M A, bo, bo, bo nie może być takiego miejsca, jak było wcześniej z Mirkiem i, i teraz, teraz, teraz Dawidem.
<laughs>
To jest bardzo słabe i to jest słaba, słaba laurka dla organizatorów polskich gal. Jeżeli ktoś chce na patencie zarabiać pieniądze, a wie z góry, że się wysypie, no to, to lepiej zrezygnować wcześniej niż potem. Przecież tam nikt nie zawalczy. No ja nie sądzę, żeby ktoś, kto nie dostanie pieniędzy z góry, zawalczył kiedykolwiek jeszcze na takich galach jak I F N czy P L M M A.
Tak?
Ktoś z nazwiskiem, powiedzmy, no bo oczywiście chłopaków, którzy będą chcieli bić się dla, dla samej bitki, to już całkowicie inna sprawa.
No ale też powiedzmy, że to, to już obecnie na szczęście poza, poza jakimiś tam wyjątkami, no to no, organizatorów mamy w Polsce rzetelnych i, i często są to ludzie ze środowiska, często przy, przy gali jest, jest jakiś trener, który, który za to odpowiada i to są ludzie, którzy wiedzą, że swoje, wiemy, że jak oni ręczą swoim nazwiskiem, no to można się tam spokojnie bić.
To prawda, to prawda.
Dobrze. Kolejny temat to Borys Mańkowski, a dokładnie w sumie ten temat się pojawia od początku, kiedy ogłoszono kontuzję Borysa, ale teraz Aslanbek Saidow ostatnim punch, po przedostatnim puncherze, bo mieliśmy się spotkać w piątek, dlatego sobie to wynotowałem, przypom- powiedział, że z tego co wie, to Borys regularnie trenuje. Ja w ostatnim czasie niestety nie bywałem zbyt często w Ankosie, ale z tego co wiem, to kiedy byłem przynajmniej, to Borys robił tylko siłę, nazwijmy to, czyli rzeczywiście wyciskał tam jakieś rzeczy, ale na tej nodze nie pracował, nie sparował, ani nie wiem, nie kulał się z chłopakami. Yy, więc trudno mi powiedzieć, czy rzeczywiście, rzeczywiście jest tak, że teraz, że teraz trenuje. Wiemy, że był w Tajlandii na pewno. Wiemy, że tam też no za bardzo nie mamy stamtąd wideo czy zdjęć, na których by ćwiczył regularnie, więc nie jestem w stanie z tego skomentować, czy naprawdę tak jest.
Znaczy, ale to ja, ja wiem, bo, bo było, była też tam ekipa, że tak powiem, związana ze mną w Tajlandii, no i to, to nie był taki wyjazd e, czy stricto, stricte czysto treningowy, tylko, tylko też był to wyjazd do Tajlandii. E,
Na zabawę. Imprezka też była.
no tam domyślam się, tak, no nie wnika, nie wnikając w ten, ale no, no nie było to też takie czysto sportowe, więc no,
Wakacje.
Ale ty, ale za każdym razem trafi.
Borys, Borys robi co może, ale to już przecież nie pierwszy raz, kiedy on ma problemy z, z kostką, no akurat wiem, że, że te kostki to u niego jest taki, taki dość temat, więc na pewno nie byłby w stanie przygotować się, się na taką walkę moim zdaniem, z tego co ja wiem, ale no też nie, nie, nie byłem w Ankosie dawno, więc nie wiem na własne oczy.
Juras oczyszczony z zarzutów?
Nie, no tak, ja myślę, że to nie jest ten poziom, żeby, żeby tu kogokolwiek jakoś tam, myślę, że ktoś przed, ktoś przed kim ucieka, tym bardziej Borys przed, przez Asłanem, no nie dajmy się zwariować, trochę, trochę dorabianie historii, myślę, do czegoś, czego nie ma miejsca. No, znam Borysa wystarczająco długo, żeby wiedzieć, że, że jest wojownikiem, że jest fighterem, tak samo jak Asłan i, i tyle. No nie, no nie, kurczę, no za duża kalkulacja żeby było. Jeżeli fajnie okazałoby się to jakąkolwiek ściemą, prawdą, to straciłbym szacunek całkowicie, a myślę, że, myślę, że tego nie możemy sobie wzajemnie zrobić.
Ja myślę, że nie, tego by nikt nie przeżył w polskim M M A, jeśli straciłbyś do niego szacunek. Jest jeden redaktor, który, do którego straciłeś szacunek, od tamtego czasu się nie pojawia na galach. <laughs>
Na pochybę.
Ale dzisiaj widziałem jego podróbę. Dzisiaj chodzi tutaj w Londynie podróba naszego ulubionego Tak, chodzi i udaje, że jest Wojtkiem.
Ariel Helwani?
Jeszcze nie widziałem, żeby kogoś zaczepiał pod prysznicem, ale poza tym jest wszystko okej. Yy, dobra, dobra, zaczepiał pod prysznicem, bo to źle zabrzmi. Chodziło mi jeszcze oczywiście o słynny wywiad z Kułakiem, a nie nic tam więcej <laughs> nie insynuuję. Yy, dobra, to możemy uniewinnić Borysa. Też chciałem powiedzieć, że te pogłoski, bo też się pojawiły o tym, że Borys może iść do U F C, dlatego nie chce walczyć na K S W, no to też rzeczywiście możemy póki co odłożyć, bo pamiętajmy, że Borys jest mistrzem i o ile Janek jeszcze miał taki kontrakt, że dało się tam wymiksować go z tego, tak ci zawodnicy, którzy teraz mają kontrakty U F C mistrzowskie, K S W mistrzowskie, nie, nie mają tak otwartego pola do zerwania z K S W.
Tak jest.
Następny temat. Jaja na Bellatorze i to dosłownie jaja na Bellatorze, bo <laughs> w walce wieczoru yy, ty bodajże w ogóle poświęciłeś temu, te, temu blog, Juras, więc może ty się pierwszy wypowiesz. Ja tylko przypomnę, że w walce wieczoru yy, Gracie wygrywa z Shamrockiem przez uderzenie w jądra i dobicie na, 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 w parterze, a Dada pięć tysięcy po trzech rundach słaniania się na nogach pada w końcu po ciosie Kimbo Slice'a i prawie traci życie.
O
Juras, jak ci się podobały te pojedynki i powiedz, jak ci się podoba powrót do tego takiego czystego M M A z lat osiemdziesiątych?
Boże jedyny. Wiedziałem, że ten temat będzie, a to jest temat, którego, którego nie chcę już ruszać. E, wyżygałem się w blogu absolutnie na te dwa pojedynki i, i, i to nie jest czas. I teraz Paweł tam widzę, że kiwa, kiwa dalej głową, ale tak, i mówiłeś w poprzednim podcaście naszym, mówiłeś, że jarasz się Dadą pięć tysięcy i
Ja się jaram. Ja się jaram, ja się totalnie jaram tym, co zobaczyłem, nie? Dalej, i tym jaram się jeszcze bardziej, nie?
Teraz się jara sześć tysięcy.
Jaram, jaram się jeszcze bardziej. Skradł, skradł moje serce tym, co widziałem.
proszę cię, no proszę cię.
To jest, to jest podobno, nie no, kategoria Ebony.
Ty, no to niech oni sobie zorganizują, niech ten tego Bellatora nazwą już w ogóle całkowicie inaczej.
Nie jest Bellator, to jest Bella Klub teraz.
No to no właśnie, no bo to ustalmy, no poziom, dobra, po, ale słuchaj,
Ale to było najlepsze, no to, to było, to było cudowne. A czego się spodziewałeś po tej walce? Ja się, ile razy się, ile razy się zaśmiałeś w trakcie tej walki? Powiedz szczerze.
<laughs> I kto zrobił...
czekaj, wiesz, to dopiero na sam koniec, jak poziom zażenowania spadł jakieś piętnaście minut później i wytrzeźwiałem, wiesz.
Nie, no ja, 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 nie, mi się naprawdę, mi się to bardzo, bardzo podobało.
A...
Ja się bawiłem się, bawiłem się świetnie, naprawdę.
No dobrze, i teraz powiedzcie w takim razie, jak w tej sytuacji skonfrontujemy wasze, nasze inaczej, twoją opinię, Jura, z tym, że ta gala wykręciła najlepszą oglądalność w telewizji kablowej w U F C U S A to raz, więc jest opłacalna, byłaby opłacalna bez wątpienia.
Ale oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Ale no to już, ale tu nie ukrywajmy akurat, bo ja już sobie zdaję z tego sprawę, bo mi się to akurat podoba, ale to chodzi w kategorii rozrywka, a nie w kategorii sport, no.
O.
A druga sprawa jest taka, że Shamrock złożył odwołanie, Shamrock złożył odwołanie z tego co wiem, więc możliwe, że zobaczymy jaja, jaja w tropikach trzy.
Zwolnienie miał z geriatryka? Zwolnienie z geriatryka dostał i e, rozumiem. I szuka teraz drogi. <laughs> Nie, no nie, no to ustalmy, no okej, no ja czasy, myślałem, że czasy freak show już są za nami.
No, ale
Okazuje się, że Bellator, e, Bellator tak, postanowił wrócić troszeczkę do korzeni, także spodziewajmy się niedługo takich pojedynków jak, jak Kornik z Pudzianem na gali w Bellatorze bardziej, no.
Fajne dobry wracają.
E, oczywiście adekwatnie.
ja kibicuję temu pojedynkowi.
Nie, ale, nie, no,
Ja strasznie.
Nie, ja myślę, że nie mam, mamy Bellatora, który, który robi takie gale co jakiś czas i, i za chwilę w kwietniu będzie kolejna gala w, w Rizin.
ale nie dałem się zwariować, kurczę, no. Dan Severn widziałem, że, że tam odkurzyli go z liści gdzieś.
O Boże.
No, więc, więc ja się spodziewam, że będzie więcej tego, no, bo na Rizin przecież pamiętajmy, że też się dzieją różne, różne rzeczy i różne rzeczy się mogą wydarzyć.
Słuchaj, okej, ja z tego miejsca deklaruję się, że ja tej gali nie obejrzę. Zostałem zgwałcony wizualnie ostatnio i, i następnej walki na pewno sobie, następnej gali.
Ja chcę, ja chcę obejrzeć. Ja naprawdę, ja się jaram. No mi się to podobało, no śmiałem się, śmiałem się jak głupi, no nie będę, nie będę, wiesz.
No wiesz, ale ja, ja nie potrafię tyle wyjarać.
I to właśnie, właśnie bez wspomagaczy.
I to są kolejne bezpodstawne zarzuty.
I o to chodzi. Chciałem powiedzieć, że Paweł Kowalik jest teraz czysty jak łza, tu, więc nawet al- na alkohol się go nie da wyciągnąć.
Ja mało, mało, mało sypią po prostu.
Dobra.
Znam temat, znam temat.
Kolejny, uwaga, teraz jest hit tego odcinka. Mariusz Pudzianowski wystąpi w Przygarnij mnie w telewizji T V P dwa i pojawiły się głosy o tym, żeby go nie... Przypomnę, powiem tylko dla tych, co nie wiedzą, Przygarnij mnie to program, w którym gwiazdy opiekują się jakimiś zwierzakami, dokładniej psami z-, ze schroniska i prezentują to, jak się nimi opiekują, jak dają tym pieseczkom drugie życie. Pojawiły się głosy oburzenia, że po tym, jak Mariusz Pudzianowski chce kijem przepędzać yy, imigrantów z Europy, to nie wolno mu dawać na pewno psów pod opiekę, bo im też zrobi krzywdę. Powiedz, jak ty to, Pawcio, widzisz?
Nie no, totalny idiotyzm. Wątpię, żeby Mariusz, znam Mariusza Pudzianowskiego tak pobieżnie, ale no, wiem, że jest osobą, która by nie przygarnęła psa po to, żeby się nad nim znęcać. No to jest jakiś totalny idiotyzm. No też nie.
No nie, to ja wymyśliłem przecież, <laughs> że dlatego.
No widzisz, bo wyłączyłeś, chcia-, chciałem przeczytać to i wyłączyłeś artykuł. No nie, ale, ale nie, no ogólnie, ogólnie, no nie, no w, tym, w takim celem programu jest na pewno propagowanie adopcji psów i Mariusz Pudzianowski jest osobą, która jest yy, szanowana w wielu, yy, w wielu kręgach i przez wiele osób w, w tym kraju i jest fajnym też dla wielu osób wzorem, jeśli Mariusz może, może przygarnąć, myślę, że wiele osób może też pójść tym tropem i nie dajmy się zwariować, bo tu chodzi o psy, więc yy, też na pewno Mariusz poszerza target tego, tego programu, bo w takim programie nie chodzi o to, żeby było pięciu aktorów z jednego serialu, tylko żeby byli różni ludzie z różnych środowisk, którzy mają różny, że tak powiem, target marketingowo.
Chodzi o to, że chcieli mu odebrać ten.
I Mariusz na pewno ten target po, poszerza i przy okazji, jeśli adoptuje jakiegoś psa, no to, to jeszcze chwała mu za to tak naprawdę. Nie rozumiem w ogóle yy, takiego pomysłu, żeby usuwać Mariusza z programu.
Ja się, ja się tylko pod tym mogę podpisać i, i, i w zasadzie możemy postawić kropkę. E, dramatyzowanie na siłę i szukanie poprawności politycznej względem ostatnich wypowiedzi na temat, e, w cudzysłowie imigrantów, ale nie mówimy o imigrantach czy uchodźcach i tak dalej, bo akurat w temacie tego, jak ktoś by mi niszczył samochód, to myślę, że też bym go kijem ganiał i nazywał dokładnie tak samo. No i ustalmy to, że, że gdzieś jest mała nagonka na Pudziana, a mimo wszystko i tak przez pryzmat tych nawet jego słów i tych wpisów, przez które ma teraz jakiekolwiek tam też powiedzmy dalej w cudzysłowie problemy, będzie jeszcze większa popularność tego programu.
Dobra.
Dla mnie fajna inicjatywa.
Koniec. Ostatni temat, znaczy nie, nie koniec. Ostatni temat, już bardziej poważny. Yy, Mateusz Bolo-Juskowiak, znany grappler w świecie M M A,
Dobra, to ja zacznę teraz, dobra? Od razu, szczerze, z całym szacunkiem, nie znam, nie, nie znam człowieka.
No.
Jak przedesłałeś tematy dzisiejszego programu i, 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 i powiedziałem, i tam było napisane, że Bolo Juskowiak zadebiutuje w M M A, patrzę, że na gali Slugfest, dopiero jak go wygooglowałem, nie znam człowieka, nie widziałem, nie interesuję się, zarobiony jestem.
Pawcio?
No, to bardzo dobry zawodnik parterowy, zobaczymy jak w M M A się pokaże, bo już od dawna słyszałem takie, takie zamiary, yy, że, że Bolo chce startować, no i
A to jest takie naprawdę taka firma, ja, ja, ja znam wielu grapplerów w Polsce, takich, takich naszych czołowych, którzy robią wyniki również w Europie, a, a, a szczerze powiem, że jakoś mi się nie...
no był teraz na, na A D C C, był teraz tak w, w Brazylii.
Tak? I wygrał tam coś?
Nie, no był uczestnikiem, no.
Tam chyba nikt z Polaków już nic nie wygrał.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy pamiętasz, że tam nie za bardzo wygrywaliśmy. No.
No ja wiem, wiem, ale nie, to po prostu może nie do końca śledzę świat grapplingu, więc ta informacja nie jest dla mnie informacją, która rzuca mnie na kolana.
No ja go pamiętam tak chwilowski grappling, to, to tam był Bolo dość, dość aktywny, no bo yy, no, solidna, solidna szkoła, jeśli chodzi o sporty chwytane. Zobaczymy, bo jak dochodzą ciosy, to się wszystko zmienia, więc jestem ciekawy tego, jak to, jak to będzie wyglądać. No na pewno warto zobaczyć.
Tak, tak. Nie, nie jeden czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu po tym, jak przyjmuje trochę ciosów z góry, nagle okazuje się, że jest białym.
Ej, zostaw w spokoju, zostaw w spokoju Rollsa Gracie, tak? To nie jest jego wina. <laughs>
<laughs> Ale ja mam wiele szacunku, to, jest, to nie o to chodzi. Zresztą, no, tak, tak jak pisałem o tym, no, to nie jest problem mój do Royce'a Gracie, bo to jest legenda, to jest człowiek, który rozpoczynał, człowiek, który zainspirował również mnie do tego, aby zająć się, zająć się M M A, ale no ustalmy, kurwa, ma czterdzieści dziewięć lat, no. Ja w wieku czterdziestu dziewięciu lat, czy ja chciałbym wyjść do klatki? Pewno bym chciał, ale bym nigdy tego nie zrobił, żeby młodzi kibice nie zostali zgwałceni wizualnie, no.
Dobrze. Koniec tematów i uwaga, wprowadzamy nowy element do audycji. Pewna osoba mi to zasugerowała i uważam, że to jest bardzo fajny pomysł. Zaskoczenie tygodnia. Co was w tym tygodniu najbardziej zaskoczyło w polskim M M A?
W polskim M M A?
W światowym, w każdym M M A. W podwórkowym też.
Polskim światowym. Nie no wiadomo, wiadomo, no walka, na którą czekaliśmy, Conor McGregor e, dos Anjos, no. Nie ma tego pojedynku. Dla mnie, dla mnie żal, smutek, rozpacz.
A pozytywny jakiś zaskoczenie?
Pozytywny. Dzisiejsza informacja od Federacji K S W o zmianie terminie gali majowej na dwudziestego siódmego maja e, na piątek, z racji tego, że dzień później jest finał Ligi Mistrzów, więc najpierw zrobimy sobie K S W, a potem w sobotę będziemy jarać się finałem Ligi Mistrzów. Well done K S W.
To dowiedziałem się od ciebie, że to jest, że to jest taka sytuacja i to się podpisuję pod tym, że to jest pozytywna wiadomość.
Ja też. A negatywna?
No to, to też zdecydowanie kontuzja dos Anjosa i, i odwołanie tej walki, no bo jednak starcie mistrza z mistrzem miało jeszcze do tego inny, inny wymiar. Może sam personalnie samą walką, jak już się zamyka klatka i, i wszystkie pasy zostają na zewnątrz, to, to bardziej się jaram walką z Diazem, ale, ale ogólnie no, starcie dwóch mistrzów to jest coś, co przecież przez tyle lat dopominano się walki Andersona Silva z Georgesem Saint Pierre'em, a tutaj była realna szansa na starcie mistrzów dwóch różnych kategorii. No i, i teraz nie wiadomo, jak to będzie dalej wyglądało, yy, czy jeszcze do takiej walki dojdzie. No to szkoda, że się nie, nie zdarzyło.
To ja negatyw...
A twój?
negatywny...
A, to ja mam pytanie, czy powinny, powinien zostać wystawiony tymczasowy pas w kategorii półśredniej na tą walkę?
<laughs> To by było dobre. Nie no, bądźmy szczerzy, chyba do aż takiej patologii nie dojdzie, aczkolwiek jak myślę, że jakby tam Conor się uparł, to by coś takiego wymyślili. <laughs>
It's all about the money.
Dobra, y, mój pozytyw to, to nie, mój negatyw, przepraszam, to to, o czym mówiliście, czyli wypadnięcie niestety tego pojedynku, a pozytyw to będzie bardzo personalny pozytyw, ponieważ wczoraj wieczorem spełniłem jedno ze swoich marzeń i spotkałem na żywo osobę, od której zacząłem w ogóle oglądać M M A i która mnie przyciągnęła do tego sportu, czyli Antonio Rodrigo Minotauro Nogueira, i jest to dla mnie wielkie przeżycie, jestem niesamowicie szczęśliwy, że mogłem...
Zdjęcie masz albo się nie liczy.
Mam nawet kilka, zaraz wrzucę na social media wszystkie, ale był bardzo zmę-, był bardzo zmęczony, jest tak, wygląda jakby był nieszczęśliwy, że robi sobie za...
Dobra, czekamy. Co on tak wygląda już chyba na co dzień. Jakbyś tyle powalczył, co on, to byś też tak wyglądał.
No wiem, no niestety tak, rzeczywiście to jest trochę, to jest kolejny, to jest minus tego, że, że zobaczyłem go na żywo, bo rzeczywiście wygląda jak osoba dwukrotnie starsza i która przeżyła kilka wojen światowych. E, dziękuję wam bardzo, a wy nie macie jakichś swoich?
A jak, jak, ja mam, ja mam, ja mam.
No.
Ja mam do ciebie pytanie, jak, jak bardzo pijany byłeś, dodając galę z Białogardu na Sherdoga?
Bia-, gra z Białogardu to?
No, runda, tam gdzie się bił w walce wieczoru z Kiba z Lewoniem.
A czemu?
Jest walka Dawida Romańskiego i Dawid Romański na profilu ma zdjęcie Romana Szymańskiego.
No.
I mało tego, Dawid Romański bił się z Kingą Przybysz.
<laughs> To nie moja wina. <laughs> Naprawdę jest tak.
Tak.
Ej, jak Boga kocham.
I, i przegrał, przegrał z Kingą Przybysz.
Na bank.
No.
Na sto procent to nie jest moja robota.
Straszna sprawa, straszna sprawa. To ci nie widziałem, to jest, to jest sherdogowa wersja tego, co widzieliśmy na Bellatorze teraz, tak naprawdę.
Ej, chciałem tylko powiedzieć, to jest, to nie są moje działania.
No. To nie ma nic wspólnego ze sportem. To, to, to...
Jak Boga kocham, ktoś sobie musiał zrobić jaja.
Tak, na pewno, tak, no, regularnie ludzie z Brazylii, co ogarniają Sherdoga, wchodzą i zmieniają na polskich galach.
Przepraszam cię bardzo, ale ostatnio na przykład jak dodałem A C B wyniki, to dzień później wchodzę na A C B, a było nie dość, że pozmieniane niektóre, inaczej, były inaczej dodane wyniki niektóre, to tego jeszcze było usunięta walka Adriana Zielińskiego z Gadżi Daudowem, więc na przykład to też było, więc jak ktoś
No dobra, ale ty wypijasz dwa kraftowe piwka i ci się urywa film, więc może w nocy wchodzisz i, i, i majstrujesz tam.
W zasadzie ostatni usunął.
nie pije alkoholu od jakiegoś czasu, prawie w ogóle.
Tak, na pewno, na pewno. Ale, ale piwko na biurku już stoi jedno, tak?
Nie, od...
Już się nie możesz doczekać, już zawsze musisz
Bo on...
Dobra, czy, ej, czy możemy oficjalnie zakończyć już?
mieć.
Tak, kończymy tę audycję. Przepraszam wszystkich za to, to nie jest prawda, co Paweł mówi, możecie sprawdzić, po tej audycji możecie sprawdzić, że nie ma nic takiego na Sherdogu.
Jest, ale ja mam, screenshot, mam screenshoty, mam screenshoty w ogóle, jestem przygotowany na ciebie, mam świadków, którzy to widzieli, którzy są wiarygodni.
Ja ją wrzucę wieczorem. Nie wierzę w to, naprawdę w to nie wierzę, ale no okej, zaraz sprawdzimy. Dziękuję bardzo wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze.
Jak to się zgadza, to nie zmieniasz tego jeszcze przez dwa dni.
Nie, no nie zrobię tak, muszę to zmienić, no bo to wstyd, ale jeśli... No mów, przysięgam, to nie jest moja robota.
Daj ludziom, daj się ludziom się, daj się ludziom poś, pośmiać, no.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ej, możemy się, możemy się już pożegnać?
No tak.
Tak.
Ej, bo kawa mi stygnie.
Wiesz co, cenisz bardziej kawę od naszej audycji. Dziękujemy ci bardzo.
Bo mam kawę, kawę mam w kubku Hello Kitty, wiesz, i jara mnie to, że w nie piję.
Ja też.
Dobrze, koniec. Kończę tę
Nara!